Minister Sprawiedliwości Krzysztof Kwiatkowski, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Nie buntuje się pan przeciwko powołaniu komisji śledczej?
Nie, dlaczego współpraca komisji?
No z reguły prokuratorzy, również generalni, nie są zachwyceni, gdy równolegle pracuje ze śledztwem prokuratorskim, pracuje komisja.
Jestem głęboko przekonany, oczywiście o tym zdecyduje praktyka, ale że współpraca Komisji Śledczej z prokuraturą będzie bezkolizyjna. My mamy swoje czynności, komisja za chwilę rozpocznie pracę, zaplanuje swoje czynności.
Nie będzie wyrywania materiałów i kłótni o to, czy to, co się dzieje przed komisją, nie ujawnia tajemnic śledztwa prokuratorskiego?
Może jestem optymistą z urodzenia, ale z uwagi na to, że skład komisji jest już w założeniach jakiś znany, będą tam prawnicy, znają procedury prokuratury i przepisy to regulujące i jestem przekonany, że będą też to szanować.
A nie ma pan poczucia, że ta komisja jest dla pana partii igraniem z ogniem?
Mam poczucie, że ta komisja da nam szansę dojść do prawdy tam, gdzie ona leży.
<laughs> Ta, bo prawda leży tam, gdzie leży. Od trzech dni powtarzają politycy Platformy.
I, i to jest najważniejsze, dlatego z pracą komisji, a jeszcze bardziej z pracą prokuratury wiążę ogromne nadzieje, że szybko uda nam się wyjaśnić wszystkie istotne okoliczności związane z tą sprawą.
Te przysłowia i powiedzenia Leszka Millera o karpiach, które głosują za przyspieszeniem Wigilii, myśli pan, że tym razem nie mają zastosowania?
Ja cenię polską tradycję, karp jest tam daniem, który jest zawsze, ale nie porównywałbym żadnego polityka do tej szlachetnej, z polską tradycją związanej ryby.
No także z żydowską, ale w, w, w każdym razie w Sejmie, jak byłem wczoraj, politycy Platformy nerwowo kasowali wszystkie es em esy, żeby nie było powtórki z chwała nami naszym kolegom z afery Rywina.
Panie redaktorze, jak pan widział mój poziom zaufania do państwa, oddałem wam nawet swój telefon komórkowy przed rozpoczęciem audycji.
Przejrzymy, przejrzymy, zobaczymy, co tam jest. Panie ministrze, czy wszystkie podsłuchy, które C B A założyło, badając sprawę ustawy hazardowej, były legalne?
Nie mogę odpowiedzieć, czy wszystkie. Mogę odpowiedzieć, że na pewno te, o których mówiliśmy najczęściej, czyli ten podsłuch związany z panem Sobiesiakiem, a także już, bo one są odtajnione i zaliczone w poczet materiału śledczego, te rozmowy, które były z posłami Chlebowskim i z ministrem Drzewieckim.
Ale czy było tak, że te podsłuchy zakładano politykom, czy politycy były ty-, byli tylko ofiarami podsłuchów pana Sobiesiaka i Koska, mówiąc w cudzysłowie?
Nie, nie, te oczywiście zgoda na kontr- czynności operacyjne, czyli w tym tak zwaną technikę operacyjną, czyli w tym wypadku podsłuchy, dotyczyła, dotyczyła pana, na pewno pana Sobiesiaka. Ja nie chcę oceniać jeszcze, czy tam były kolejne materiały, bo nie widziałem te, tych wniosków.
Czy jest tak, że treść rozmów panów Chlebowskiego i Drzewieckiego będzie mogła być wykorzystana procesowo przeciwko nim? Bo jest orzeczenie Sądu Najwyższego, które mówi, że jeśli nie ma zgody na podsłuch danej osoby, to nie można wykorzystywać podsłuchów przeciwko niej.
Ja w chwili obecnej mogę powiedzieć, że te materiały wynikające z przebiegu tych rozmów są odtajnione i zaliczone w poczet materiału śledczego, a nie chcę wyrokować w tym momencie, pamiętając oczywiście o tym orzeczeniu Sądu Najwyższego, jak będzie w W kontekście tych konkretnych rozmów to przeanalizujemy.
Czy C B A wystąpiło o ich zalegalizowanie? Bo taka musi być procedura, żeby można było je zaliczyć w poczet materiału dowodowego.
Yy, ta, yy, oczywiście, że tak. To jest oczywiście decyzja prokuratora i prokurator już tą decyzję podjął. Ja co prawda zawsze przypominam o jednej rzeczy, mówiąc szerzej, bo jeżeli dyskutujemy o tych sprawach, które są w ostatnich tygodniach, to moim zdaniem najważniejszy, i tu bardzo krótko, jest euro, wyrok, orzeczenie Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który powiedział, że interes publiczny nie może usprawiedliwiać posłużenia się dowodem uzyskanym w rezultacie nakłaniania do przestępstwa. O co chodzi? Gdy funkcjonariusz nie ogranicza się do śledzenia, tylko prowokuje daną osobę, to ewidentnie te granice przekracza. Mówię oczywiście w kontekście na przykład pani, bardziej pani Marczuk-Pazury czy pani Sawickiej na podstawie ich relacji.
A, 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 a panu żal jest pani Marczuk-Pazury i pani Sawickiej? Tak jako człowiekowi?
Nie chciałbym wypowiadać tu swoich opinii, bo one oczywiście mogą stanowić jakiś punkt odniesienia przed decyzjami prokuratury czy, czy sędziów.
Dziwię się jednemu. Dziwię się jednemu. Z ich opisu wynika, że one były kompletnie bezbronnymi, niewinnymi ofiarami agenta Tomka. Tymczasem no, prokuratura stawia im jakieś zarzuty. Prokuratura o co się podejrzewa? Prokuratura każe płacić pani Pazurze sześćset tysięcy złotych poręczenia. No, wynika z tego, że są jakieś uzasadnione przesłanki o tym, że one przestępstwo popełniły.
Ale proszę zwrócić uwagę, co ja powiedziałem. Powiedziałem o orzeczeniu Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
Tak, to słyszałem.
Powiedziałem, że w kontekście osobistych relacji pań wypowiadanych one by rodziły pytanie, czy nie przekroczono tych granic, ale oczywiście grę ocenę dokonuje prokuratura, później sąd i nie mnie o tym wyrokować.
Czy pana zdaniem powinno dojść do konfrontacji premiera z szefem C B A?
A o tym zdecyduje komisja śledcza, która będzie ustalać harmonogram swoich prac.
Jej szef, jej szef powiedział już, że nie widzi powodu i potrzeby takiego, takiej konfrontacji. Co, co dla mnie jest dziwne, bo wydaje mi się, że to jest absolutnie fundamentalna historia.
Nie wątpię, panie redaktorze, w, osta- w ostatnich dniach życie weryfikuje prawdziwość stwierdzeń tych osób, które pojawiają się w kontekście różnych spraw. No, prawdziwość słów pana Kamińskiego, byłego szefa C B A, no, najmocniej zweryfikowały jego słowa mówiące o tym, że nie był proszony o tak zwaną tarczę antykorupcyjną w kontekście prywatyzacji stoczni, a później się okazało, że w dokumentach rządowych, które zostały do niego skierowane, konkretnie we wniosku ministra Cichockiego, była prośba, żeby ten proces prywatyzacji objął nadzorem Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
A prezes Kaczyński mówi, że te dokumenty mogą być antydatowane.
Panie redaktorze, tylko westchnę. Oczywiście to będzie weryfikowane. Ja <laughs> bym powiedział, jestem o tyle spokojny o możliwość rzetelnej weryfikacji tych dokumentów, że na szczęście dokumenty, które wychodzą z kancelarii premiera i mam nadzieję wchodziły na dziennik do Centralnego Biura Antykorupcyjnego, są zarejestrowane, więc weryfikacja tego jest stosunkowo prosta.
Ale pańskim zdaniem konfrontacja Kamiński-Tusk powinna się odbyć, czy nie? Jak nie przed komisją, to przed prokuratorem?
Moim zdaniem wszystkie czynności Komisji Śledczej będzie ustalać przewodniczący wraz z prezydium tej komisji. Ja działam w zaufaniu do, do tych decyzji, które będą podejmować w tym zakresie.
A czy pana, pańskim zdaniem naruszenie kodeksu karnego w przypadku odwołania Mariusza Kamińskiego w ogóle wchodzi w grę? Bo jest doniesienie Marka Migalskiego w tej sprawie, europosła zresztą.
To oczywiście sprawdzi prokuratura, bo wniosek, bo wniosek jest w prokuratorze.
No, oczywiście, ale ja nie pytam, co sprawdzi prokuratura, bo wiem, że sprawdzi, tylko pytam o pańską opinię.
Panie redaktorze, przy różnych wnioskach, które wpływają do prokuratury, pamiętam opinię was, dziennikarzy, jak krytykowaliście, krytykowaliście poprzedniego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, że zbyt szybko w tych sprawach się wypowiadał.
Że nie można za szybko? No tak, już wiem. Tak. Nie chce pan na tę minę wchodzić.
Ja tak robić nie będę.
To ostatnie pytanie. Do trzydziestego pierwszego października ma trwać śledztwo w sprawie przecieku z afery gruntowej. Ono zostanie umorzone?
Oczywiście, że też tego nie, nie mogę odpowiedzieć, za to zapewniam, że wszystko na to wskazuje, że ten termin zostanie dotrzymany.
Czyli do trzydziestego pierwszego października ono zostanie umorzone, albo ewentualnie zostaną postawione zarzuty.
Do trzydziestego pierwszego października będzie decyzja prokuratury w tym zakresie.
Minister Sprawiedliwości Krzysztof Kwiatkowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.